Oczywiście tylko dla dorosłych.
Nie no.
Dzień dobry Państwu. Witam Państwa w kolejnym odcinku programu oczywiście.
No panowie, no o której się umawialiśmy?
Dzień dobry Państwu. Właśnie o której się umawialiśmy?
No której?
O której, profesorze, się umawialiśmy?
Umawialiśmy się o 9 rano, a teraz którą mamy? Ja, to prawda, już nie jest, dla mnie to jest wszystko obojętne, pociąg i tak mi ucieka, ale ja mam też swoje życie. No jeszcze 10 minut temu było dla mnie to bardzo istotne.
Umawialiśmy się o 16:35. 7 godzin po pana przyjściu. I to jest pana wina, że pan przychodzi wcześniej, a nie nasza.
I stąd ta agresja, mi się wydaje.
Koniec tej jałowej dyskusji.
Padało. Ja bym chciał spocząć, bo jednak 7 godzin stoję, to po prostu jestem już bardzo, bardzo zmęczony.
O co chodzi? Stop. Jak się pan będzie czuł? Świetnie. Pan będzie siedział, my będziemy stali. To jest komfortowa sytuacja. Proszę bardzo. Oczywiście. W ogóle pan ma takie nastawienie, że jak pan ma takie nastawienie, to proszę bardzo. Drzwi są wolne.
Przełknę tą impertynencję ze względu na promocję dobra nauki i chciałbym przejść do tematu.
On może tak jeszcze długo, bo jest profesorem i na pewno ma narząd mowy rozwinięty.
Czy ja już mogę przejść do... Bardzo proszę, chciałbym...
Proszę bardzo.
Strasznie pan agresywny. A poza tym pan cały czas nam przerywa. Chcieliśmy coś powiedzieć, ale profesorze, chcieliśmy coś powiedzieć i teraz nie będziemy już nic mówić.
Bo to jest istotne. Proszę Państwa, z tego miejsca chciałbym powiedzieć Państwu o znakomitym odkryciu mojego znakomitego i fenomenalnego kolegi profesora Wiewiórczaka, który dokonał przełomowych odkryć w dziedzinie psychologii twarzy, w skrócie PT.
Panie profesorze, bez fałszywej nieskromności i bardzo proszę szybciutko, bo pan nam przerywa.
Swoje główne idee profesor Wiewiórczak zaczerpnął od psychologa społecznego z XIX wieku Gustawa Le Bona, autora książki Psychologia tłumu. Le Bon twierdził, że charakter człowieka wypisany jest na jego twarzy, a profesor Wiewiórczak doszedł do swoich fundamentalnych wniosków, analizując podobieństwo właścicieli psów do swoich pupili. Chciałbym przedstawić materiał, który w pełni obrazuje eksperymenty profesora Wiewiórczaka.
Proszę Państwa, doszedłem do wniosku, że przyczyną takiego, a nie innego wyrazu twarzy danego osobnika jest rodzaj literatury, jaki preferuje. Mówiąc wprost, rysy twarzy danego czytelnika zależą od tego, co czyta. Oto zapis eksperymentu. Ten człowiek za chwilę zacznie czytać kryminał. Ze zrozumiałych powodów musieliśmy podjąć specjalne środki bezpieczeństwa.
Czy to konieczne?
Tak. Proszę zaczynać.
Czas przyjrzeć się podmiotowi, który widzę jest już właściwie po lekturze pierwszej książki. Jak się podobała lektura?
O, ładna lektura, k***a. Skądś taką lekturę wziął? Wypuść mnie w ogóle stąd! Wypuszczaj mnie stąd, będę apelował!
Widzimy różnice charakterologiczne. Bardzo dobrze. To potwierdza tezę. Tym razem dla odmiany zaaplikujemy podmiotowi literaturę romantyczno-kobiecą. Posuń się.
Jeszcze się policzymy.
Czytać! Jak się czytało?
Cudownie. Wielkie przeżycie, jestem tak wzruszony.
Myślę, że możemy bez obaw otworzyć już drzwi. Co pan myśli o tej książce?
Doskonała książka, jestem nią naprawdę poruszony i wprawiła mnie w taki nastrój radosny, że mógłbym tańczyć, śpiewać, a nawet ucałować pana profesora.
Zmiany są bardzo wyraźne, także w sferze charakteru. Kolejne potwierdzenie mojej tezy. Dziękuję. Czas na trzecią część eksperymentu. Tym razem zamiast literatury realistycznej, literatura fantastyczna. Dobry horror. Agresja Niemiec. To niewłaściwy tytuł. Dracula, strona 149. Czytamy. Karl, kommen Sie. Max, Sie. Sprawdzimy wyniki eksperymentu. Czy można? Jak widzimy, żadnych zmian nie obserwuję. Z tego wynika, że literatura, która nie ma pokrycia w rzeczywistości, nie ma wpływu na czytającego. Słowem, wampiry nie istnieją, więc taka literatura nie zmieni twarzy czytającego. Zgodzi się pan ze mną?
Znakomity materiał, no znakomity.
No tak, może i znakomity, wie pan, ale to wszystko mi się wydaje takie naciągane, takie Tak jak zupełnie jakby w ta telewizji bym oglądał, wie pan.
No, ależ profesor Wiewiórczak zapewnił...
Ta charakteryzacja, proszę, proszę mi nie przerywać, ta charakteryzacja, teraz skończyłem.
Profesor zapewnił... Wszystko odbyło się w warunkach sterylności laboratoryjnej i pełnego obiektywizmu naukowego.
I bardzo dobrze, że pan nie usiadł, bo by pana nie było widać za tego stolika, co mnie się cieszy. Natomiast po co jest panu ta apaszka? Co pan się naczytał Oscara Wilda? Tak? I teraz dandys się z pana zrobił, czy coś?
Nie, dzięcioł mnie kujnął.
Dzięcioł pana kuja. A to ja bym chciał zobaczyć, bo to jednak, proszę podejść, jest program popularno-naukowy. My tu racjonalnie staramy się wyjaśnić. Stop! Lepiej tu, bo będę lepiej widział. Nie wiem. To jest dzięcioł?
Co tam jest? Gdzie jest zdjęcie? Co to jest?
Chodź, bo będzie szok powiewiórczakowy.
Wiewiórcza go ugryzł, to może być szok
To jakaś fikcja.
My na razie...
wiewiórczakowy.
Proszę państwa, ja się czuję w obowiązku jednak podsumować te fundamentalne tezy profesora Wiewiórczaka. Głosi on, że żeby zachować pełną prawdę na twarzy, nie należy czytać żadnych książek.
I widzi pan? Kazali mi przeczytać powieść Władysława Reymonta Chłopy. Niech pan zobaczy, co mi się stało.
No wybiło panu trochę, wybiło panu.
Rozumie pan?
Ale chodźmy do pana profesora Wiewiórczaka.
Ale jak ja wyglądam teraz, proszę pana? Czy ma pan jakąś powieść intelektualistyczną teraz, żebym przeczytał, żebym nie wyglądał w ten sposób?
Ja nie wiem, czy ona złagodzi objawy, one są tak silne też.
To jest jakiś szok normalnie. Panie producencie, czy pan obserwuje kątem oka chociaż, co tu się dzieje w tym studiu?
Ale proszę, proszę, poszukajmy profesora Wiewiórczaka.
To jest jakiś chaos, czy to hałas, czy to jakiś szok.
Proszę, proszę, wszystko wytłumaczę.
Pana, to jest jakiś, po prostu ja nie wiem, co tu się dzieje.
No, możemy iść.
Chyba, kolego, wszystko w porządku. To chodźmy.
Ale na pewno, na pewno.
Chodźcie, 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 nie ma czasu i tak jesteśmy.
Ale poczekaj.
Spóźnieni. Nie ma. Proszę państwa, do której? Bo ja tutaj, tak? Tutaj. Proszę państwa, teraz naprawdę materiał będzie sensacyjny, no bo program nasz jest sensacyjno-naukowy. Jest coś takiego, że kiedy gwiazdy tu do nas przychodzą, to się otwierają przed nami, zdradzają tajemnice, a my tych gwiazd słuchamy, ponieważ wiemy, że jest im to potrzebne do czegoś. I państwo dowiadują się także różnych wielu ciekawych rzeczy. Także i teraz będzie materiał. Kolego, nie dość, że godzinę na was czekam, to jeszcze mi tutaj zdejmijcie to już, no.
Proszę państwa, ciekawe, czy rozpoznadzą państwo ten głos.
Tak, proszę państwa, zapraszamy na materiał archiwalny, a potem na rozmowę, gdzie wszystko się wyjaśni.
Telebim prosimy włączyć.
Mnie prosisz?
Po 3 dniach dramatycznej, ale nadzwyczaj sprawnej walki, akcja ratunkowa zakończyła się sukcesem.
Wstań, wstań. Proszę państwa, sensacja! W naszym studio słynny polski głos, słynny polski lektor. Pan Tomasz Knapik zdradzi nam swoją największą tajemnicę. Panie Tomaszu, proszę siadać i proszę zdradzać.
Zdradzam. Zawsze od dziecka, od takiego chciałem być głosem. Chciałem pracować tym głosem, być w telewizji, czytać filmy. Już jako właśnie gówniarz w szkole wyrywałem się, proszę pani, ja powiem wierszyk, proszę pani, ja przeczytam. Na każdej uroczystości rodzinnej. No i
I spełniło się to pana marzenie.
spełniło się, ale ja w rzeczywistości miałem głos zupełnie inny. Taki o.
A teraz prosimy o dalszy ciąg programu. Zapowiadam następną pozycję programu.
Sami państwo widzicie, to jest niesamowite. Ale to w naszym programie takie rzeczy się będą zdarzać. No my jesteśmy wstrząśnięci, nieprawdaż? Że no ja się nie spodziewałem, aczkolwiek...
Nie spodziewałem się.
Ale to bardzo proste, patrzcie panowie.
Ale, a to właśnie, ale co to jest?
To jest urządzenie zaprojektowane dla mnie, na moje zamówienie w Wojskowej Akademii Technologicznej, no już dawno temu. Po prostu kodujące głos.
Tu i stąd wychodzi głos, tak?
Mówię tak, a stąd wychodzi, no ale już nie mój naturalny taki, tylko właśnie ten, jak słyszycie.
Nieprawdopodobna historia.
To jest w ogóle szokujące. Proszę państwa, to ja teraz przy okazji wiem, dlaczego mam materiał z Wojskowej Akademii Technologicznej, na który teraz zapraszam. Tam się jeszcze pewnie parę rzeczy wyjaśni w międzyczasie.
Przepraszam, panie Tomaszu, czy mógłby pan zapowiedzieć kolejny materiał?
Tak, tak. Zapraszam państwa do Wojskowej Akademii Technologicznej.
Mieliśmy niezły ubaw, kiedy poprosił nas tym swoim głosikiem o wokoder. Bardzo panów proszę o zbudowanie takiej maszynki, którą poważnie mu trochę głos, będę wdzięczny. W każdym razie byliśmy bardzo zadowoleni z efektu ostatecznego. Rewelacyjny tembr mu dobraliśmy. A tak, prawdę mówiąc, to nie jest jedyna osoba publiczna, której zmieniliśmy głos. Zresztą tajemnica zawodowa nie pozwala mi mówić kto, ale zapraszam państwa do posłuchania. Wsłuchajcie się, słuchajcie, na pewno domyślicie się sami, kto dostał od nas taki wokoder. Zresztą wracając do tematu, to cały sekret tkwi w tym wytworzeniu jonowych drgań wzmocnionych głosu ludzkiego za pomocą takiego dekodera niskich częstotliwości. To jest prototyp, ale takie były początki. A wszystko zaczęło się, kiedy pewien światowej sławy reżyser zgłosił się do nas, do naszego instytutu. Przyszedł, pamiętam, i powiedział: panowie, zróbcie coś, ponieważ nie mogę słuchać głosu tego swojego gwiazdora. I zrobiliśmy. I Polska Ludowa potrafiła? Potrafiła. Komu to przeszkadzało?
Hey, Mr. Professor, I want the smaller voice decoder and voice destroyer. I can fight quickly because I kill you. Do you hear me? Now.
Zrobię co w mojej mocy. Good. Good, Mr. Professor. This is your destiny. Thank you.
No, czujemy się wyróżnieni tym, że w naszym programie zechciał pan odsłonić swoją tajemnicę. A czy ja mógłbym zapowiedzieć następny materiał przy pomocy tego sprzętu? To też jak ja będę mówił, to...
Bardzo proszę. To nic trudnego, proszę bardzo.
Tak? No, a gdzie, którym guzikiem?
Tutaj się tym reguluje, o.
No i tak, tak mogę, bo ja nie mam szelek, mam pasek.
Tak. No ja jestem na szelkach, go noszę tutaj.
A nie, to ja tylko na chwilę.
Proszę Państwa, a teraz zapraszam na ostatni punkt naszego programu. Porady parapsychopatologa Lamy Lutomskiego radzi.
Witam Państwa. Dziś napisała do mnie kobieta z Sosnowca. Ach, prosiła, żeby nie podawać nazwy miejscowości. No, trudno. Pani Anna, ta kobieta, której mąż Andrzej Bronikowski prosił, żeby nie podawać personaliów. I tak się stanie, nie podamy personaliów. Twierdzi, że w mieszkaniu pod podłogą słychać przelatujące myśliwce. A żaden z sąsiadów nie ma takich problemów. Co robić? Proszę pani, ja pod swoją pływającą klepką podłogową słyszę frachtowce i trałowce, że o łodziach podwodnych U-571 nie wspomnę. I sugeruję, żeby przeczekać, aż przelecą lub po prostu skończy im się paliwo. Ale najpierw niech pani sprawdzi, czy pani głowa nie tkwi w pralce w czasie wirowania na 900 obrotów. Dziękuję za uwagę. Dobranoc państwu.